Hej, witam Was serdecznie w kolejnym filmie z Empire i zapraszam do oglądania. Na wstępie dziękuję wspierającym Galaxy Lesko, Smoki, Dropek, Delay, Vbrek, Kalizar i Lord Piotr zero osiem oraz pozostałym na niższych progach. Lecimy do filmu. Moi drodzy, dziś pokażę Wam, jak atakować fortecę. Będą to, e, różne sposoby w zależności od krainy. Będzie między innymi metoda ataku wilkami, metoda ataku wojskiem samurajskim oraz metoda ataku zwykłym, e, wojskiem z normalną prędkością przemieszczania. Ale na początek pokażę Wam, jak złożyć sobie dowódcę, który zapewni Wam sto pięć procent prędkości. Jak wiemy, e, normalny dowódca ma tej prędkości siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt, tak? Jak widzicie tutaj efekty przed bitwą, zielona zakładka w tym miejscu, gdzie mam teraz kursor. Widzicie zieloną zakładkę, siedemdziesiąt cztery procent prędkości. No dobra, ale da się złożyć coś lepszego, tylko trzeba chwilę pogłówkować. A, musicie złożyć sobie zestaw Feniksa. Myślę, że każdy z Was jakiś tam gdzieś ma taki komplet. E, i po prostu główkę, chowacie sobie tą główkę, którą tutaj macie. Jeżeli nie macie Feniksa, to może to być inny czerwony dowódca na N P C. I szukacie główki, którą dostawaliście na początku gry, gdy trzeba było wybrać jednego z trzech bohaterów. E, ta główka może być takim starszym panem, takim młodszym panem z mieczem, albo taką, e, panią. Ja mam tą panią właśnie, zaraz wam zaprezentuję, proszę bardzo, tancerka mieczy. Każdy z tych trzech bohaterów ma premię, jego bonus jakby to jest dwadzieścia pięć procent prędkości przemieszczania armii podczas ataków na cele N P C. Plus jest taki, że wymaksowany Feniks ma prędkości osiemdziesiąt, a bonusy z główek nie liczą się do limitu, tak więc osiągamy limit osiemdziesiąt procent, a do tego jeszcze dwadzieścia pięć z główki. I daje nam to lepszą prędkość niż gdybyśmy lecieli normalnym dowódcą. Tak więc on jest na numerze trzydzieści jeden, no i może porównajmy, e, żeby tutaj nie pozostawać tylko przy słowach. Włóżmy sobie wojsko samurajskie, spróbujmy wysłać atak. Em, i trwa to minutę trzydzieści cztery, tak? E, jeżeli wybierzemy dowódcę numer trzydzieści jeden, pyk, to ten dowódca. E, trzeba dostosować ilość, <clears throat> ilość wojska bez zmiany na flance. E, i z minuty trzydzieści cztery robi się nam minuta dwadzieścia cztery. Na krótkim dystansie może nie jest to, mm, jakby duża różnica, ale mniej więcej na fortecach będzie to od jednej do dwóch minut. No a to robi różnicę, tak więc to, e, słowem wstępu taki właśnie bonusowy dowódca. Uwaga, jeżeli nie macie tego elementu, to wystarczy napisać do supportu, że no usunęliście dawno temu, nie wiedzieliście, że ma taki fajny bonus i kurczę, żałujecie tego i, e, napiszcie na przykład, że, że było to pomyłka albo jakieś nieporozumienie czy coś. E, prawdopodobnie Wam zwrócą ten element, tylko musicie wyspecjalizować jego nazwę albo jego parametry. Tak więc po prostu główka z początku gry z bonusem do prędkości przemieszczania na cele N P C. No dobra, no i przejdźmy sobie teraz do fortec. Zaprezentuję Wam wszystkie trzy fortece, e, i będą również raporty z nich.
Ok, zacznijmy od fortec na zimie. Są trzy sposoby, aby je zaatakować. E, możemy zrobić to wilkami, sposób najszybszy. Możemy zrobić to jednostkami samurajskimi lub normalnym wojskiem. No dobra, zacznijmy więc od e, pierwszego sposobu, czyli ataku wilkami. Tylko jeszcze przypomnę, że jedynym miejscem, gdzie możemy zakupić wilki, jest wioska na zimie. Trzeba mieć ją ulepszoną na trzeci poziom i wtedy wymieniamy sobie pełny magazyn na sto dziesięć wilków. No mniej więcej tyle będzie nam potrzebne do ataku, ale najlepiej jakbyście mieli ze sto pięćdziesiąt dwieście sztuk. Ok, tak więc ja mam już wilki. Pokażę Wam, jak wykonać właśnie ten atak wilkami. E, robimy to w taki sposób, że w pierwszej fali umieszczamy jedną jednostkę na środku i jedną po lewej stronie. Ważne, żeby mieć dosyć mocnego dowódcę N P C, najlepiej, żeby był to dowódca reliktowy, niebieski. Będziemy mieć mniejsze straty. Następnie lecimy sobie jedną, jednego wilka ponownie w drugiej fali na środku, ale już maksimum po lewej stronie. I następnie dajemy sobie maksimum na środek tych wilków. W taki sposób będzie około pięćdziesiąt strat, tak więc przypomnę jeszcze raz. Pierwsza fala po jednym na środek i lewą stronę, druga fala jeden na środku, maksimum po lewej i trzecia fala maksimum na środku. Jeżeli mamy wilków oczywiście więcej, jeżeli kupimy dwieście trzysta, no to możemy uzupełniać wtedy w trzeciej fali środek plus lewa strona i w czwartej fali również środek i lewa strona, ale nie musimy, bo strat po prostu no nie będzie dużo. A atak, zobaczcie jak szybko leci, jedenaście minut do fortecy, która jest odległa o sto pięćdziesiąt kratek. Dobra, kolejnym atakiem będzie atak wojskiem samurajskim. E, tak więc samurajskie wojsko można pozyskać podczas inwazji samurajów za żetony w sklepie, e, za żetony Bushido. No i robimy w taki sposób, że atakujemy po prostu środek e, i lewa strona i dajemy tak najlepiej cztery fale, to wiecie też zawsze więcej łupów będzie, mniej strat. E, I tak mało wojska się mieści w fortece na zimie, bo jest to po prostu niskopoziomowy baron. Jak widać, to jest dwudziesty pierwszy poziom, no a jak wiemy, barony niskiego poziomu mają, poziomu mają po prostu ograniczenia co do ilości. Tak więc na wszystkie cztery fale dajmy sobie wojsko samurajskie bez narzędzi. Ewentualnie, jeśli ktoś będzie mieć duże straty, bo ma słabych dowódców, może sobie dać narzędzia e, właśnie takie podstawowe, bez żadnych bonusów, e, tylko zwykłe do muru i one mają prędkość siedemdziesiąt pięć, to jest więcej niż samuraj, tak więc one tego ataku nam nie spowolnią, więc możemy sobie dać na przykład, no może nie w czwartej fali, ale w pierwszej fali, no na przykład po trzy drabiny i to żadnej szkody nie wyrządzi w czasie przemieszczania. I taki atak leci osiemnaście minut, tak więc siedem minut wolniej od ataku na wilkach. I teraz zróbmy sobie atak normalnym wojskiem. Ja tutaj po prostu odznaczę wszystkie te y, rodzaje narzędzi i użyję automatycznego uzupełnienia na środek i lewą stronę, na wszystkie fale. No i wstawią mi się demony Jest to wojsko też wolniejsze i to leci trzydzieści minut. Tak więc jak teraz Wam pokażę przegląd, no to atak wilkami już kawałek zaszedł i idzie dziesięć minut, w porównaniu do tego siedemnaście minut zwykłe wojsko samurajskie i trzydzieści minut standardowe jednostki. Demon, przypomnijmy, ma trzydzieści prędkości. No dobra, przejdźmy zatem do fortec na piaskach. Tutaj również mamy trzy metody atakowania, czyli wilkami, samurajami lub wojskiem normalnym. E, ostrzegam od razu, że wilkami będziecie mieć ponad sto strat. No jest to dużo, ale mm, jest to koszt tej przewagi właśnie prędkości. Wybieramy sobie najmocniejszego dowódcę, jakiego mamy i dajemy e, po jednym wilku na środek i lewą stronę w pierwszej fali. To samo robimy w drugiej. To działa jak zbijaki. Na fortecach e, maszynki są tylko w trzech falach ataku, ale w czwartej już nie. I w czwartej fali właśnie dajemy e, na środek i na lewą stronę maksimum. Mi trochę zabrakło, to nie jest dobry znak, powinienem mieć maks. Tak więc e, pierwsze trzy fale zbijaki wilkami, czyli po jednym, pierwsza, druga, trzecia fala ataku, a w czwartej dajemy sobie wilki na środek i na lewo e, na maksimum. Ważne, żeby był, był mocny dowódca. Dobra, wyślimy ten atak, leci trzynaście minut. Następnie pokażę Wam, jak atakować samurajami. E, dajemy sobie <clears throat> na środek i na lewą stronę i tak lecimy wszystkie fale. Aby mieć po prostu mniejsze straty, bo wiadomo, więcej wojska w ataku to mniejsze straty, tak więc się to opłaca. No chyba że mamy niewiele wojska, to wtedy nie. Jeżeli mamy kiepskiego dowódcę, bo tutaj to nawet można lecieć słabym dowódcą, jakimś czerwonym. Załóżmy, że mamy kiepskiego dowódcę, no to zawsze można dodać trochę drabin, tak jak na przykład, nie wiem, sześć drabin drewnianych. Nie spowolni to samurajów. No dobra, no i wysyłamy atak i leci on dwadzieścia minut. No i polećmy z jednostkami zwykłymi. Tutaj wystarczy, że zaznaczę auto uzupełnienie na dwie fale, wyłączę maszynki, żeby ich nie dodawało. No i jak sobie tak damy, to poleci oczywiście wszystkie fale, dajemy tak przy wszystkich falach jest to wojsko i lecimy trzydzieści cztery minuty. Tak więc zajrzyjmy do takiego przeglądu jakby. dwanaście minut wilki, dwadzieścia samuraj, trzydzieści cztery zwykłe wojsko. Tak więc teraz przejrzyjcie raporty i lecimy na szczyty. No dobra, no to teraz czas na ostatnią fortecę, czyli na smoka. W tym wypadku niestety atak wilkami będzie niemożliwy, ponieważ obrona smoka, już Wam zaprezentuję, zróbmy skana, no jest dosyć, dosyć mocna oraz kasztelan jest mocniejszy niż na ziemię i piask, dlatego z wilkami tutaj nie polecimy. Jak widzimy, są to jednostki o wysokiej sile bojowej. A no więc pokażę Wam, jak atakować samurajami i jak atakować wojskiem normalnym. No dobra, zacznijmy sobie od samurajów.
E, generalnie możemy wykorzystać, jeżeli macie taki szablon na latanie po wieżach, na szczytach. Wygląda on w taki sposób, czyli od pięciu do ośmiu drabin na, e, na bokach i wojsko dystans, to możecie go na wszystkie fale zastosować. Tak? I wtedy lecicie, lecicie wojskiem samurajskim dwadzieścia jeden minut do odległych celów. E, pokażę jeszcze, jak to zrobić, jeżeli nie macie szablonu, to jak to zrobić ręcznie. E, czyli dajemy sobie wojsko samurajskie w pierwszej fali, tutaj wstawiamy, no najlepiej tak, żeby mieć zapas, to osiem drabin. E, no i potem w drugiej fali też wstawiamy sobie to wojsko, więc ja sobie tutaj wybiorę. E, I w trzeciej również na, na bokach, no i w czwartej na bokach. I w taki sposób lecimy. Ten atak będzie przemieszczać się dwadzieścia jeden minut. Ok, teraz wojskiem zwykłym jest trochę inna metoda, która przynosi no, dosyć nieduże straty. Poczekajcie, bo jakby nie mam innego wojska tutaj, ok, ale jeżeli wstawimy tarczę, to ono zwolni do prędkości normalnego wojska. Ehm, I tak więc ja mam na tym dowódcy, e, jak widzicie, prędkość przemieszczania drewnianej tarczy osłonowej dziewięćdziesiąt siedem procent. Tak więc mogę tutaj wykorzystać właśnie drewniane tarcze i nie będzie to spowalniać, ale alternatywnie możecie wstawić czternaście muru tarcz, ja wstawiam czterdzieści dwa, czterdzieści, sorry, drewniane tarcze i to leci mniej więcej z prędkością normalnego wojska, no i to leci, jak widzicie, trzydzieści cztery minuty. Tak więc jest różnica. Jeżeli wstawilibyście mur tarcz, to prawdopodobnie leci wolniej. Aha, no i w falach od drugiej do czwartej wstawiamy sobie wojsko samo po prostu, jakby bez, um, bez tarcz, bez narzędzi. No i w taki sposób sobie lecimy na tego smoka, leci to trzydzieści cztery minuty, więc jak widać czternaście minut wolniej. Tak więc teraz zaprezentuję Wam raporty właśnie z tych smoków. O, proszę bardzo, dwadzieścia minut, trzydzieści cztery minuty. No i przyjrzyjmy się teraz raportom. No dobra, tak więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli film był dla Ciebie pomocny, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli jednak nie był i coś poszło nie tak Twoim zdaniem, to napisz w komentarzu i zostaw łapkę w dół, oceniając ten film. Ja Wam dziękuję serdecznie, dziękuję również wspierającym na progach V I P i wyżej, czyli Galaxy Lesko, Smoki, Dropek, Delay, Fabrek, Kalizar i Lord Piotr zero osiem. Dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym materiale oraz transmisjach na żywo, więc do kolejnego. Na razie, piona, pa pa.